Co to za bałagan w tym mieszkaniu? Idziemy na spacer nad rzekę, chodźcie. No dobra, kolejny dzień. Dzisiaj jest nawet nie wiem jaki dzień tygodnia. Obudziliśmy się. Biegniemy nad rzekę. Chyba czas na obiad zaraz iść. Kici, kici, kici. Jaki kot. Co na to?
Potaje de garbanzo. ¿Quién quiere garbanzo? Plato. Porque lo han comprado otros. Plato variado.
Dobrze, Anna je.
Víctor sopla. Muy bien, sopla.
Anna, ręka w dół. Ręka w górę czy ręka w dół? A Wiktor? Ręka w górę czy ręka w dół? Tata zawsze ręka w górę. Na zdrowie. Chodź. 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 A co to za pozycja? Co to za pozycja? Jak to no? Dobra, postanowiliśmy trochę zmienić plany. Jedziemy do Madrytu. Dzieci, za kwadrans jesteśmy w samochodzie, jedziemy. No więc mieliśmy wszyscy jechać do Madrytu, żeby szukać lepszej pogody. Wyszło, że jesteśmy w
Segowie.
Segowii. A oto Segowia, przepiękne miasto. Ponad 2000 lat ma akwedukt słynny w Segowii.
Mama, I like your fashion style. Maryna zapomniała kurtki w Kantabrii, a tutaj są 4 stopnie Celsjusza. Kuku! Kuku, dzieci! Anna i Wiktor! Jak się ma mój syn? Mój syn! O! No dobrze, to jesteśmy w Segowii i będziemy jedli baranki z Segowii. Tradycyjne. A ty co? Anna, tobie się podoba, czy wolisz do Piedry?
Entonces, piedra te da igual.
Si. Dobra, będziemy jednak jedli świnkę małą, małego prosiaczka pieczonego. Zamiast małego baranka. Zdrowie, mama. Muchas gracias. Hala. Co się mówi, Ania? Hala. Jesteśmy w Segowii, więc koniecznie trzeba zjeść szynkę. I chleb z pomidorami. To jest szyneczka. To jest szyneczka z Segowii. Tak to można żyć. Moja córka to potrafi jeść. Rosołek, cieplutki rosołek, tak? Dobra szynka?
Bardzo dobra szynka, tato. Chyba jedna z najlepszych, które jadłem. Naprawdę, wow. Wow, wow.
Chleb z pomidorami?
A chleb z pomidorami, myślałem, że to była włoska rzecz tak naprawdę. Ale niby też się to robi w Hiszpanii. Ale bardzo mi smakuje też, bardzo dobry.
Jak ten Wiktor dobrze je? Dobra? Tak? Tak? Powiedz tak? Powiedz, dobra szynka.
Ahora queda este y el cochinillo y luego comemos.
Nie ma wody.
Yes?
Si.
He suggested that we stop in Segovia for a quick dinner, and we came to a very traditional restaurant.
To jest nasz prosiaczek, a właściwie jego noga.
Eating cochinillo. He still has pan de molde.
Chodź. Wytrzyj buzię. Wytrzyj buzię. Jakie dobre. Czy mięso jest dobre? Bardzo dobre.
Lody.
Lody z czym? Z czekoladą?
Tak.
I wanilia?
Nie wszystko ma lilia.
No pokaż, jakie jeszcze dobre. Pokaż tylko wanilia. Czy po ugryzie? Tak. Ponche segoviano. A dlaczego to dziecko pije kawę? Ciao.
Tata, le pones el abrigo.
Si, daj. To pojedliśmy. Prosiaczkę pojedliśmy. Przypadkowa pauza w Segowii udana. Jedziemy dalej do Madrytu. Tak, jedziemy do Madrytu, dawaj, do samochodu. Idziemy do Madrytu, dawaj do samochodu.
Tata, grábanos que vamos a saltar desde ahí. Cuando diga yo tres. Salta.
Start! No dobra, to jesteśmy w Madrycie. Jest 23. Maryny rodzice wyjechali na Wyspy Kanaryjskie, więc mamy mieszkanie dla siebie. Trzeba się pozbierać, dzieci położyć spać, a później zaplanujemy, co dalej robimy.
No, mi amor, no está por aquí.
Kto tam jest? Kto tam jest? Szybko!
No dobra, to jesteśmy w domu. Dobranoc i do zobaczenia jutro. Zobaczymy, co się wydarzy jutro.